Witajcie, witajcie. Wiem, że prosicie o filmy o różach okrywowych, o różach parkowych, tak jak tu i o nowościach jeszcze, ale powiem szczerze, że tak szczerze powiedziawszy, to nie bardzo mi się chce tutaj wchodzić jeszcze. Tutaj jest też pnące, o, też prosiliście o to. Odłożę sobie te filmy na trochę później, a dzisiaj bardziej ciągnie mnie, właśnie tutaj mnie bardziej ciągnie, czyli do rzeczy, które już były, mianowicie róże pienne, ale szybciutko przejdę z wami, żebyście zobaczyli, jak to się zmieniło od ostatniego czasu. Gartenspaß wycięty, Kubana, jak zwykle dla mnie oszałamiająca, chociaż ostatnio dowiedziałem się od swojej znajomej, że ona akurat Kubany nie lubi, a ja uwielbiam nie tylko kolor, ale przede wszystkim sposób rozrastania się tej korony. Tu niektóre korony są mocno przycięte, po to, żeby je wiatr nie powyłamywał. Feniks. Znowu Kubana. Zobaczcie, ona będzie chyba dzisiaj tutaj najbardziej okazała. Troszeczkę zachodzące słońce le- lekko przekłamuje barwy. One są tak naprawdę, o, właśnie takie. Takie cieplutkie. To jest fajne. Tu mamy Aquarel, Gebruder Grimm. Taka typowa barwa. To jest właśnie typowa barwa moim zdaniem Gebrudera. Chippendale, Hansestadt. Tu na niskich pniach. Tu Marschenzauber. Zwracajcie o uwagę na obfitość kwitnienia, bo to jest w zasadzie chyba w tym momencie kluczowa informacja, którą chcę Wam przekazać. Aspirin Rose. No i sposób rozrastania się korony. Morning Sun.
No i Coral Lions Rose. Zobaczcie, jak on tak stopniowo, ale cały czas będzie miał kwiaty. Tu mamy, no wreszcie dobrze oddany kolor. Nie do końca. Piano. No i zobaczcie na obfitość kwitnienia tego. I tu jest kolor dobrze pokazany. Nautica. Bad Birnbach. Tutaj też zobaczcie, jak ten kolor się zmienia. Raz jest nie tylko jaśniejszy, ale to są w ogóle jakby inne kolory. Teraz jest taki mocny. Stadrom. No i o, teraz fajnie pokazany jest kolor e, właśnie Bordeaux. To jest ten kolor. Nostalgia. Black Forest. Jugendliebe. Zobaczcie, pełnia kwitnienia Jugendliebe. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Ale pamiętajcie o tym, że to jest ten taki, ta chwila, w której one są w optymalnym momencie, bo y, za chwilę te kwiaty już zaczną zmieniać barwę na taką i one już wtedy nie będą takie, takie ładne. No i tu mamy przepiękny W tym momencie też o bardzo ciekawej barwie, zupełnie jak gdyby, jak gdyby to nie było to, aż musiałem zobaczyć na, na etykietę, co to jest. Sangerhauser Jubileum Rose. Takie jakby bardziej różowe niż, niż brzoskwiniowe. Pastella, Baroness, Sherry Girl, Oranges and Lemons, Augusta Louise. Dopiero jak się zbliżymy, o, to widać ten kolor. Świetny kolor. Zobaczmy, jak wygląda kwestia zapachu w taki dzień jak dzisiaj. No, to wszystko jest strasznie zwietrzałe. Bardzo słabo nawet te odmiany, które ogólnie dosyć mocno pachną, jak Augusta Louise, jest bardzo słabo teraz. Rosarium. No i patrzcie, Afrodyta. Ta, co skradła serce wielu osobom ostatnimi czasy. Zobaczcie, tak długo, to już jest od poprzedniego filmu, kiedy ona tutaj też już kwitła. Zobaczcie, jak trwałe są te kwiaty. Parę razy mocno tu padał deszcz i zobaczcie, jak one fenomenalnie to zniosły. Tak wygląda Afrodyta teraz. No jestem w szoku. Oczywiście ja preferuję ten charakter wzrostu korony, rozrastania się korony, który widzieliście u Kubany. To jest dla mnie najpiękniejszy kształt korony, jeśli chodzi o róże pienne. A róże wielkokwiatowe, zobaczcie, jednak widzimy część krzewu z samymi liśćmi i dopiero kwiaty u góry, dlatego one zdecydowanie lepiej wyglądają na niskich pniach. Tutaj są akurat na dziewięćdziesiątkach i to jest, wydaje mi się, mm, takie optimum dla, dla róż wielkokwiatowych.
Na wyższych pniach jednak zdecydowanie lepiej wyglądają te odmiany, które korony stworzą takie lekko przechylające się, jak właśnie choćby Rosarium, czy to jak tutaj Utersens Rosenkönigin. I to też jest właśnie ten typowy kolor. Tak jak teraz tu widać, to to jest ten kolor. No i tutaj znowu, tu, tu, co prawda na wyższych pniach sto dwudziestkach Hansestadt Rostock. Ten kolorek fajny. Trochę jaśnieje, widzicie, przy przekwitaniu. A tu mamy Solero, które też tutaj akurat ma typowy kolor. Najczęściej właśnie to jest taki, rzadko kiedy jest ciemniejszy. Może jesienią. I też bardzo fajna, fajny kształt samego krzewu, jeśli chodzi o formę pienną, bo też lekko tak się, widzicie, przewiesza, czyli mamy kwiaty od samego dołu do samej góry. No ale to trzeba w przypadku Solero obrywać, samo nie spadnie. A najładniej chyba Hansestadt wygląda o w tym odcieniu. Ten, ten odcień, ta barwa jest najpiękniejsza. Teraz się zrobiło znowu upalnie i one troszkę zjaśnieją. Tu znowu mamy Utersens Rosenprinzessin. Też typowa, idealnie oddana barwa, typowa barwa dla tej odmiany. Przeważnie kwiatostany są trochę większe i same kwiaty są trochę większe. Tutaj ze względu na sposób prowadzenia i częstego przyłamywania tych koronek po to, żeby one się zagęszczały, a nie rosły bardzo duże, no to te kwiaty są też troszkę mniejsze. No a tutaj typowa Lions Rose. O, to jest ten jego naturalny kolor. O, taki bardzo jasny. Natomiast Coral Lions Rose mnie jednak bardziej pociąga. A tam dalej znowu Aspirin i te odmiany, które się już będą powtarzać. Tutaj ostatnio nie pokazywałem Wam odmiany, która moim zdaniem, no, dla mnie jest jednym z, pod jedną z podstawowych odmian, którą się powinno na różach piennych robić, czyli Sommerabend. Ze względu na Bezproblemowość, kształt, tutaj akurat młode koronki, do tego nie widać, czyli pędy praktycznie zwisające do samej ziemi, obsypane kwiatami od samego, od samej góry do samej ziemi, długość kwitnienia, odporność na słońce, na deszcz kwiatów, same plusy. W zasadzie nie widzę, nie widzę praktycznie wad tej odmiany. Czasem niektórzy zwracają uwagę na to, że te pędy się robią za długie, że na przykład zwisają na trawnik i kładą się na trawniku i potem nawet czy kosząc trawę, czy pielęgnując tam coś jest trudniej zrobić, ale to przecież jest żaden problem, bo przecież w każdej chwili można tą część pędu, która leży nam na trawniku, odciąć, roślinie się nic nie stanie, a my będziemy mieć łatwiej, łatwiejszą pielęgnację. No i znowu Augusta Louise. No i na koniec ta odmiana, która mnie zaskakuje cały czas, bo obserwuję ją już tutaj od gdzieś trzech tygodni i cały czas wygląda dobrze. Nie było ani jednego dnia w ciągu tych trzech tygodni, jak ona tutaj kwitnie, żeby wyglądała źle. Zaskakuje mnie pozytywnie i formą taką, widzicie, lekko przewieszającą się, niezbyt długą, i obfitością kwitnienia, i jakością tych kwiatów, i trwałością, odpornością na deszcz, tym, że się sama, o, sama oczyszcza. Po prostu ta koronka, jak się na nią patrzy, to zawsze wygląda dobrze. Codziennie tędy przechodzę i codziennie ona wygląda naprawdę fenomenalnie. I jeszcze mi się podoba w tym wszystkim ten odcień żółtego, taki złoty, żółty, taki bardzo ciepły, yy, przyjemny dla oka. Nie jest to ani kolor herbaciany, nie jest to kolor taki typowo żółty, yy, blado-żółty. Nawet jak on zmienia barwę, widzicie jak, jak jaśnieje, to dalej ma w sobie to ciepło takie. I to jest kolejna cecha tej odmiany, która mi się bardzo, bardzo podoba. O, dalej już nie będę szedł. Tam jest dużo już odmian e, mocno przyciętych po to, żeby szczególnie z tych dużych koron, tak jak tutaj Friedenslicht, żeby nam się to wszystko nie połamało.
Podczas burz, podczas deszczów. Zobaczcie, tak się dzieje, jak się właśnie skraca, skraca pędy i ta koronka nam się w tym momencie naturalnie rozbudowywuje, zagęszcza i o to nam chodzi. Nie chodzi nam o to, żeby w tym momencie te korony były jakieś bardzo olbrzymie, bardziej chodzi nam o to, żeby ta baza, z którego, z której u Was te róże będą się rozrastać na wiosnę przyszłego roku, była jak najlepsza, żeby tutaj było jak najwięcej pędów. My je mocno skracamy, wysyłając te rośliny do Was. Czasem się obawiam, że z tego powodu będziemy mieć jakieś pretensje od Was, że wysłaliśmy tak mocno skrócone rośliny, ale ja jestem do tego strasznie przekonany, że jeżeli wyślemy do Was rośliny mocno przycięte, to po pierwsze one się łatwiej będą przyjmować, w przypadku róż piennych to jest bardzo ważne, a po drugie zaraz po tym procesie ukorzeniania, jak to wszystko nam tu zacznie na wiosnę nabrzmiewać Wam w ogrodach, to te korony są bardzo gęste i tak fajnie zbudowane. Nie są jakieś takie po prostu pojedyncze e, łyse pędy, tylko tych pędów rośnie bardzo dużo i na tym nam zależy, więc w tym momencie chcemy, żeby tutaj się zbudowało jak najwięcej pędów. One nie muszą być jakieś super grube, ale żeby ich było bardzo dużo i przycięte bardzo nisko przed wysyłką do Was na wiosnę dają później fantastyczny efekt w ogrodzie. Na dzisiaj to tyle. No i następnym razem to już muszę wejść do albo parkowych, albo okrywowych, bo pewnie nie mam się co pokazywać na YouTube bez tego. Do zobaczenia.